Cześć i czołem! Witajcie na kanale doktor Fit. Kanale, w którym przede wszystkim zajmujemy się recenzjami suplementów diety. Ponad rok temu firma BlendyGO wysłała do nas ich przenośny blender, abyśmy przetestowali, czy tego typu produkt może się przydać amatorom sportów siłowych bądź fitness, na przykład takich jak ja. A w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy producent ulepszył produkt oraz pozbył się wad. BlendyGO generacji drugiej, zapraszam na recenzję. Nasz bohater przychodzi do nas w podłużnym kartonie, w którym oprócz docelowego sprzętu znajdziemy ulotkę z instrukcją obsługi oraz kabel typu U S B C do ładowania, który możemy podłączyć do laptopa, portu U S B w samochodzie czy ładowarki smartfonowej. Baterię od zera do stu procent naładujemy w około trzy godziny, co pozwala na wykonanie od piętnastu do nawet dwudziestu koktajli. Plastik jest gruby i solidny, żaden z macanych przeze mnie elementów nie trącił tandetą. Nalepka z czerwoną strzałką, znajdującą się na dole kielicha, dokładnie pokazuje, do którego miejsca powinien być on przekręcony przed uruchomieniem blendera, ponieważ w innym przypadku zabezpieczenie nie pozwoli go uruchomić. Jeżeli chodzi o mycie, to tak jak w przypadku pierwszej generacji. Wystarczy nalać wody, dodać płynu, uruchomić blender, a następnie go wypłukać. Z praktycznego punktu widzenia jednorazowe mycie w większości przypadków wystarczało. Czasami zdarzały się bardziej oporowe resztki jedzenia, które po drugiej rundzie już nie miały szans. Istotną ciekawostką wartą wspomnienia jest to, że wcześniej wspomniany port U S B C jest wodoodporny, zatem nie musimy martwić się o zachlapania. Zanim przejdziemy do testów praktycznych, rzućmy szybko okiem na specyfikację i przekonajmy się, jakie zmiany zaszły względem wersji pierwszej. Specyfikacja produktu dostarczona przez producenta. Pojemność kielicha do czterystu pięćdziesięciu mililitrów. Kolory: niebieski, czerwony, zielony, czarny, fioletowy, różowy, lawendowy oraz miętowy. Materiały: plastik klasy spożywczej oraz stal nierdzewna. Silnik siedem przecinek cztery wolta. Producent mówi o dwa razy większej mocy względem pierwszej generacji. Pojemność baterii cztery tysiące miliamperogodzin. Ładowarka pięć woltów o natężeniu jednego ampera. Waga pięćset pięćdziesiąt gramów, wymiary siedemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt pięć na dwieście czterdzieści pięć milimetrów. Zatem czym różni się nowa wersja od starej? Tak jak na pierwszy rzut oka widać, niewiele większą pojemnością oraz wagą. Dodatkowo producent chwali się dwa razy mocniejszym silnikiem, trzy razy wydajniejszą baterią, co w praktyce daje nam dwa razy więcej użyć blendera, dwadzieścia procent większą pojemnością kielicha z dodatkiem miarki, e, lepszą jakością blendowania oraz portem U S B C wodoodpornym. A także, no już tak w formie ciekawostki, nowym opakowaniem, gdzie kolor opakowania odpowiada kolorowi urządzenia. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dane techniczne. Zobaczmy więc, czy to, czym szczyci się producent, ma przełożenie w praktyce. Tym razem postanowiłem zabrać blender do domu i pomęczyć go trochę dłużej niż ostatnio. No to chodźmy.
Witajcie w mojej kuchni, gdzie będziemy katować naszego bohatera. Pozwolę sobie pominąć takie banały jak miksowanie białka czy miękkich owoców. W poprzedniej recenzji pierwsza generacja poradziła z tym sobie bez problemu, więc podniesiemy poprzeczkę teraz trochę wyżej. Producent deklaruje, iż blender poradzi sobie bez problemu z takimi składnikami jak lód, mrożonki, twarde owoce i warzywa, liście, orzechy. Czy aby na pewno? Zaraz się o tym przekonamy. Na pierwszy ogień lecą pojedyncze składniki, takie jak jabłko, marchewka i orzechy. Testy były przeprowadzone zgodnie z zaleceniami producenta, to znaczy odrobina cieczy na spód kielicha, a następnie docelowy składnik. Wyniki? Przekonajcie się sami. Lód? Żaden problem. A co w przypadku, gdy nie posłuchamy się producenta i pozbędziemy się cieczy? Proszę bardzo. Na tacę wzięliśmy orzechy, z którymi blender poradził sobie wzorowo. Przy recenzji pierwszego BlendyGO sprawdziliśmy, jak radził sobie z gainerem na bazie płatków owsianych i orzechów. Dzisiaj będzie coś trudniejszego. Prosty koktajl, który gości u mnie na każdej redukcji ze względu na bardzo niską kaloryczność. Co potrzeba? Mleko, mrożone truskawki, twaróg i odrobina rozpuszczonego słodzika. Efekt? Jak na załączonym obrazku. Przejdźmy zatem do podsumowania. Co potrafi BlendyGO widzieliście podczas testów praktycznych. Blender bez problemu radzi sobie z twardszymi składnikami, takimi jak lód czy orzechy. Zostały poprawione wszystkie najważniejsze aspekty względem poprzedniej wersji. We znaki nie daje się już aż tak bardzo moim zdaniem największa bolączka pierwszej generacji, czyli pojemność kielicha. Jest ok, ale moim zdaniem dodatkowe pięćdziesiąt, pięćdziesiąt mililitrów byłoby rozwiązaniem optymalnym. Zatem obojętnie, czy masz ochotę przygotować sobie kremowy shake białkowy, wieloskładnikowe odżywcze smoothie, czy mieć możliwość przygotowania ulubionego koktajlu na wyjeździe. Być może BlendyGO jest produktem dla Ciebie.
Na dzisiaj to już wszystko ode mnie. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Jak zwykle przypominam o naszych mediach społecznościowych, przede wszystkim o Instagramie, gdzie już regularnie zaczęły się pojawiać recenzje różnych suplementów diety z różnych kategorii. Wszystkie linki wraz z kodami rabatowymi znajdziecie w opisie pod filmem. Dzięki i na razie.